Dziewiętnaste Międzynarodowe Targi Turystyki, Sprzętu Turystycznego, Żeglarskiego i Sportowego GLOB dwa tysiące trzynaście, organizowane przez Centrum Targowe FairExpo, przyciągnęły tłumy zainteresowanych.
Specyfiką tych targów jest to, że poza branżą turystyczną, stricte branżą turystyczną, mamy bardzo dużo odwiedzających indywidualnych. Wiadomo, region śląski to jest cztery miliony ludności i tutaj tych zwiedzających jest bardzo dużo.
Podczas targów swoje oferty na powierzchni ponad pięć tysięcy pięćset metrów kwadratowych zaprezentowało blisko dwustu wystawców z całego świata.
Bardzo atrakcyjny program, bo prezentujemy i materiały naszej takiej flagowej turystycznej oferty, czyli Muzeum Zamkowego w Pszczynie, drugiego bardzo ważnego muzeum, Muzeum Prasy Śląskiej, uroków Pszczyny i tych takich zielonych i rowerowych i pól golfowych. Po prostu wszystko, co mamy, jest tutaj w naszej ofercie.
Wystawiamy motocykle. Staraliśmy się wystawić po przynajmniej jednym z egzemplarzy z każdej rodziny Harley'a. Dużo osób robi zdjęcia, także nawet żartowałem, że gdybym dzisiaj za każde zdjęcie przynajmniej złotówkę zbierał, to na dobre wczasy bym tutaj zarobił. <laughs>
Proszę powiedzieć, ile trzeba zarabiać, żeby kupić sobie taką maszynę?
Ile trzeba zarabiać? No. Motocykl podstawowy Harley zaczyna się od trzydziestu pięciu tysięcy, czyli to jest mniej więcej porównywalne z konkurencyjnymi modelami, powiedzmy z Hondą Shadow, e, kończąc na stu kilkudziesięciu tysiącach, także ile, ile trzeba zarabiać? Ciężko powiedzieć. No. Mogę powiedzieć, ile trzeba mieć pieniędzy, żeby kupić Harley'a. Można zarabiać mniej, oszczędzać i kupić też taką maszynę. Poza tym zawsze można się bankiem poratować.
Poza fotografiami naszych zwierząt e, mamy cztery, e, cztery terraria z, z pajęczakami oraz jedno terrarium ze straszykami.
Ludzie chętnie zaglądają, czy raczej omijają wasze stoisko szerokim łukiem?
E, chętnie podchodzą, e, zaciekawieni pewnie, co też tutaj mamy. Niektórzy jak już się dopatrzą, e, co jest w terrariach, no to reakcje są różne, wiadomo. Nie wszyscy pajęczaki lubią, ale zwykle raczej sympatycznie reagują.
Promujemy nasze miasto, a takie dzień jak dzisiaj, w sumie trzy dni Targi Glob, to jest po to dla nas, żeby zrozumieć, co to jest turystyka, czym się ją je i co mamy najlepszego w Chorzowie, żeby się wypromować.
Najważniejsze pytanie, zainteresowanie jest?
Ja powiem, zainteresowanie jest, możemy odczuć to, że dzisiaj w sobotę przede wszystkim klienci, że tak można powiedzieć, są indywidualni. Wczoraj, piątek to szkoły, przede wszystkim wyższe uczelnie, a dzisiaj dużo turystów indywidualnych zainteresowanych bezpośrednią promocją i obiektami turystycznymi na terenie naszego miasta.
Przyjechaliśmy z województwa lubuskiego, z gminy Wschowa. Mamy swój prywatny browar, warzymy piwo niepasteryzowane, warzone taką tradycyjną metodą. W ofercie mamy piwa jasne, niepasteryzowane, wschowskie ciemne oraz gamę takich piw smakowych jak malinowe, wiśniowe, imbirowe, czekoladowe, miętowe i migdałowe.
Organizatorzy zadbali także o występy artystyczne. Na scenie zaprezentował się między innymi popularny aktor Bogdan Kalus.